Cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku, nietypowym odcinku, bo ten odcinek zapisze się w historii tego kanału i myślę, że nie jeden kolekcjoner chciałby, żeby takie coś u niego trafiło się, o ile nam się to trafi oczywiście. No i myślę, że będziemy jednym z niewielu kanałów, które w ogóle będzie miało możliwość mieć tą kartę w swojej kolekcji. Zaraz zobaczycie, co się stanie. Ale powiem wam szczerze, będzie grubo. Musimy się obchodzić jak z dzieckiem. To jest zapakowane bardzo dobrze. Nawet zostawione jest miejsce, żeby odkleić sobie to. I zobaczcie, co tu się dzieje. Było już głośno o tym na grupie, więc jeżeli jesteście na grupie Hotspot, taka reklama, to na pewno wiecie, o co chodzi. Patrzcie, co się dzieje w tym momencie. Jest to Platinium Limited Edition Gareth Bale, których wyszło na cały świat bodajże 150 albo 250 kart. Nie wiem, czy coś więcej jest tu potrzebne, żebym mówił, czy po prostu zostawić was tak przez godzinę z tą kartą. Jest to oryginalny autograf Garetha Bale'a. Jest to karta, która w świecie kolekcjonerskim jest bardzo droga i no nie ukrywajmy, dużo osób ją chce. Ja ją mam, jej już na razie oczywiście nikomu nie oddam. Zostały mi tylko karty Pro 11 do zebrania i będę miał kompletną kolekcję, gdzie no tych kolekcji na świecie chcąc nie chcąc będzie albo tylko 150, albo 250, więc więcej ich nie będzie, no nie wiem. Jest to strzał życia. Jest to strzał życia. Możecie napisać, co sądzicie o tej karcie, co w ogóle sądzicie o tym zakupie moim. No ale jest to coś po prostu spektakularnego. Myślę, że na jakby skalę światową już można powiedzieć jest to karta, bo no jest to karta, o którą kolekcjonerzy, nie ukrywajmy, ale biją się dość, dość mocno. I jest w stanie, można powiedzieć, perfekcyjnym, bo jedyny problem jaki jest, to tutaj ten róg, jak wam pokażę z bliska, jest lekko biały, ale on nie jest ugięty ani nic. A ta karta jest w stanie perfekcyjnym, te rogi są perfekcyjne, więc nic dodać, nic ująć. Jestem najszczęśliwszym człowiekiem na świecie dzisiaj.
Że ta karta wpadła do mnie. Chociaż nie spodziewałem się, że kiedykolwiek będę miał tą kartę, bo można powiedzieć, że nigdzie nie można jej kupić i nigdzie nie można jej dostać, bo na eBayu udało mi się trafić oczywiście w Polsce, ani na eBayu, ani na żadnych innych zagranicznych stronach. Przekopałem trochę, nie ma nigdzie jej na sprzedaż, więc proszę, zasypcie ten odcinek łapkami i subskrypcjami, bo naprawdę no jest to coś pięknego. No i co wam mogę powiedzieć? Wam dziękuję za oglądanie. Wrzucę go sobie tutaj w holderka, żeby już nic mu się nie stało. Musimy najpierw go otworzyć. No jest to coś spektakularnego, no nie ukrywajmy. Jest to strzał w dziesiątkę. On już na zawsze będzie tutaj sobie siedział. Cyk. Wyczyścimy sobie jeszcze tylko to. Gareth Bale Platinium Limited Edition w mojej kolekcji. Tak jak mówię, warto subskrybować ten kanał, bo właśnie takie rzeczy tu się dzieją. Dziękuję za oglądanie, do usłyszenia, do zobaczenia, trzymajcie się, siemaneczko i pamiętajcie o subskrypcji, łapce w górze, łapce w górę oraz komentarzu i dziękuję za to, że ze mną jesteście. No i jakby nie patrzeć, znacie kogoś, kto ma Platinium Limited Edition Garetha Bale'a. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, siemaneczko, cześć!